Moje pierwsze pytanie do organizatorów gali, czy wiadomo coś o stanie zdrowia Swobody?
Tak.
Już przyszedłem. <laughs> Świeże.
Wszystko było dobrze, znaczy po prostu trochę długo kolega nam reagował. Właściwie brak reakcji na światło spowodowało, że właśnie ta sytuacja tak długo trwała, ale wszystko jest ok, ale to pytanie też możemy zadać bezpośrednio jemu. Ale lekarze nie zawieźli go do szpitala, oddali go w nasze ręce, oznacza to, że wszystko jest ok.
A czy nie uważacie, że w tej walce padły o trzy ciosy za dużo?
No, jak ostatnio padło 3 za mało, to było 3 za mało. I to jest tak, że wtedy zawodnik zwykle się podnosi w amoku i mówi: nie, ja mogłem jeszcze walczyć. Jak jest o 3 za dużo, to 3 za dużo. Mam wrażenie, że w nokaucie nigdy nie jest we właściwym momencie. W MMA nokaut to nie jest ten moment, tylko to jest trochę dłuższy moment. Zazwyczaj są jeszcze dobitki, jak to Anzar powiedział pięknie. Więc ja uważam, że nie mam nic do zarzucenia sędziom. Wydaje mi się, że ten moment mógłby być wcześniej, mógłby być później, ale był we właściwym momencie. Na szczęście nic się nie stało.
Zobaczyliśmy trzech zagranicznych ciężkich, dwóch walczyło po raz pierwszy, Oli Thompson przegrał, Kevin Asplund przegrał, Christos Piliafas przegrał po raz drugi, znów zaprezentował się fatalnie. Jaka dalej przyszłość tej trójki w waszej organizacji?
Ciężko tak na szybko, na gorąco orzec, oczywiście no. Christos gdzieś tam no, najsłabiej wypadł. Kevin przy zejściu do parteru raczej chyba nikt jemu nie dawał już wówczas szans. No a Oli się pokazał, mam wrażenie, z całkiem przyzwoitej i dobrej strony, więc jakby o Oliego możemy być spokojni. A pozostałych dwóch jeszcze pozwólcie, że emocje nam ochłoną, bo my no, widzimy, mam wrażenie, 70% ogólnie mamy jakiś obraz walki, więc... Ale nie jak UFC, po jednej przegranej już dziękujemy zawodnikom. Jak wiecie, u nas taka zasada nie jest. Natomiast no mówię, no Christos na pewno, no druga szansa, niewykorzystana. Na razie jeszcze nie chcielibyśmy tutaj, wiesz, bo nawet nie konsultowaliśmy się wspólnie, nie ustalaliśmy wspólnych zeznań, wysoki sędzio.
Ale ciężko będzie kogoś znaleźć prawdopodobnie dla Christosa.
I've got a question to Christos. Christos, how do you rate your performance and what went wrong tonight?
Not happy with it overall. I mean, I just got caught in a bad position. It's a whole lot of man to be. It's a whole lot of man to have mount teeing off on your head. So it is what it is. Got caught in a bad position and got the best of me.
Thank you.
Kolejne pytanie.
Oli powiedział, że, przepraszam, Christos powiedział, że dał się złapać w złą pozycję, z której nie było wyjścia. No i stało się to, co się stało.
Mam pytanie do Anzora. Anzor, to jest twoje pierwsze skończenie walki. Jak się teraz czujesz z tym po trzech wcześniejszych werdyktach na punkty?
Bardzo dobrze, jak można czuć <laughs> po nokaucie. Dobrze czuję to myślę, że chłopaka dobiłem, naprawdę nie czułem, że on nie jest. <laughs> Ja po prostu nie wiedziałem, że on już odpłynął i z tego dobiłem go.
Chciałem wiedzieć, czy mogę zadać pytanie Azizowi po angielsku, czy po niemiecku, bo po niemiecku nie potrafię.
Yes, I speak English. Yes.
Aziz, your last MMA fight was 3 years ago. What have you been doing in the meantime?
Yeah, I have a lot of time for my family, and I'm the coach of Team Alpha. I have a team, my own team. I'm normally trainer. I don't prepare for this fight. I tell it before, and I told my heart is 100%. I have good friends, Tarek Rababa, Cengiz Dana, Kerim Engizek. They support me. I want to thank Mohamed Khalidov and also KSW. They believe in me and they give me the chance. And I say, for my money, I fight 100% and no show. So I told before, if he give me the chance, I will knock him out. He's a very tough guy. I respect him a lot. He's young and tough, and I'm very happy that comes so what I want.
One more question. Do you expect to be fighting more regularly now?
Yeah, we are talking now about contract about 4 fights. And I told them I have a big family, I have twins, I have babies, <laughs> and I need more than if we talk and maybe.
Tomek pytał Aziza o to, co robił przez ostatnie 3 lata, kiedy nie walczył. On odpowiedział, że ma swój team, którym jest trenerem, ale nie przygotowywał się, nie trenował ostatnio do walki. A na pytanie o to, czy teraz będzie walczył częściej, odpowiedział, że no, będzie rozmawiał z KSW i zobaczymy, chociaż ma dużą rodzinę, jak powiedział, bliźniaczki, więc jest też skupiony na rodzinie, więc nie wiadomo, jak to będzie z jego treningami.
Piotr Ekonomii, Eurosport, Onet.pl. Mam pytanie do organizatorów, mianowicie wygrał Paweł Nastula, wygrał Karol Bedo. Była mowa o tym już w ringu, ale chciałbym, abyście wy się do tego ustosunkowali. Będzie walka między nimi? To będzie kolejny pojedynek?
No takie było założenie. Oczywiście na sam koniec Państwo musicie zdawać sobie sprawę, że my nie jesteśmy w stanie zawodników zmusić do walki. Natomiast z takim założeniem ten eliminator powstał. Wygrał Karol, wygrał Paweł. Wszystko wskazuje na to, że niebawem zobaczymy walkę o pas i pierwszy pas heavyweight zostanie rozdany.
A jeszcze krótkie pytanie o Kamila Walusia, mianowicie no dostał byłego rywala Pudziana, wygrał. Czy teraz dostanie byłego rywala Nastuli?
Interesuje Was takie zestawienie?
Myślę, że nie.
To może od razu pytanie właśnie do bohaterów wagi ciężkiej, Karola Bedorfa i pana Pawła Nastuli. Czy jesteście gotowi do tego, żeby się ze sobą zmierzyć w walce o pas?
No ja jeżeli mogę odpowiedzieć na to pytanie, to odpowiadam tak, jestem gotowy.
Teraz ja, tak?
Tak, Paweł.
<laughs> Nie, najpierw chciałbym jeszcze ochłonąć po tej walce. No, to też nie do końca od nas zależy.
Jeśli od nas, to my na tak.
O, no to będzie walka.
Brawo!
Filip Lewandowski, MMA Oktagon. Walka Paweł Nastula, Karol Bedorf przed nami. Co powiecie panowie na walkę Oli Thompson kontra Mariusz Pudzianowski?
Ciekawe byłoby to zestawienie. Wiadomo, no mamy, wiesz, iluś tam zawodników, oni są znani wam wszystkim, więc jeden pojedynek nie wyklucza drugiego. Oczywiście tu trzeba było zapytać Mariusza Pudzianowskiego, jak widziałby ten pojedynek, ale dla nas by było to ciekawe zestawienie zdecydowanie. Dwóch, wiesz, byłych strongmanów, gdzieś jakiś ładny obrazek się klaruje.
To ja mam jeszcze pytanie do Piotra Strusa. Piotrek, takiego nokautu to chyba nawet nie zaliczyłeś, walcząc w sandzie w kickboxingu, jak dzisiaj na gali.
Nigdy nie zaliczyłem takiego nokautu, ani żadnego innego poprzedzającego. Tak więc pierwszy nokaut, kiedyś miałem pierwsze poddanie. Mam nadzieję, że to pierwszy nokaut i ostatni, tak samo było pierwsze i ostatnie poddanie, więc już więcej nigdy nie zamierzam przegrywać w ten sposób na pewno i dołożę wszelkich starań, żeby tak się stało. Co mogę więcej powiedzieć? No, ciężkie chwile teraz nastają w moim życiu, bo wiadomo, przegrana nie jest łatwa, ale trzeba iść do przodu, głowa do góry i na pewno jedyne, co mogę powiedzieć, to mnie jeszcze mocniej wzmocni w treningach i na pewno nie odpuszczę sobie MMA, bo przegrałem z Pawłem Tybą.
Pytanie do właścicieli Federacji KSW, skoro już powiedzieliśmy o nokaucie Aziza Karaoglu, powiedzieliśmy o nokaucie Anzora Ażijewa, to kto dostanie ten bonus, bo w końcu trzeba będzie go ogłosić.
No oba bardzo dobre nokauty. Także bardzo ciężka sprawa. No. Ja się nie podejmuję dzisiaj wyrokowania. Może dajmy sobie czas do jutra. Zobaczymy raz jeszcze. Z paru kamer to zostało zarejestrowane, także będziemy mogli powoli bardzo to przeanalizować. O, Goran przyszedł. Witamy, Goran.
Jest za dużo, za dużo heavyweights tutaj. Musimy inaczej te konferencje robić, inne wagi. To się nie mieścimy wszyscy.
Wyczuny na miesiąc?
Dobrze, to ja chciałem z kolejnym pytaniem. Chciałem spytać się właścicieli Federacji KSW o przyszłość wagi półśredniej w federacji, ponieważ jest tam bardzo dużo znających się wzajemnie zawodników. Maciej Jewtuszko też zapowiadał, że chce przejść i jak zamierzacie rozwiązać ten problem? I czy możecie rzucić trochę światła na jakieś przyszłe zestawienia? Na przykład Rafał Moks wygrał dzisiaj walkę, co może jego czeka w najbliższej przyszłości?
Bardzo, wiesz, długie i otwarte to pytanie było. Budujemy każdą kategorię, tak naprawdę tylko 8-4 mamy na tyle napiętą i z tak dobrymi, wyśmienitymi zawodnikami. Nie mówię, że pozostali nie są, ale już mówię, że tu nie chcemy dopinać i kontraktować nowych zawodników. No i każda pozostała kategoria wymaga, wiesz, dobrania zarówno polskich, jak i zagranicznych zawodników. Poczekajmy, bo to w ogóle, wiesz, po tych emocjach teraz po gali nam ciężko teraz jakieś plany i tutaj ciągnąć nas za słowa i za języki, co będzie. Jak wiecie, rozmawiamy z każdym zawodnikiem indywidualnie, jeżeli chodzi o jakieś tam dalsze plany, o kolejnych przeciwników, więc teraz nam ciężko cokolwiek teraz mówić. Mok się bardzo cieszy, też miał ciężką przeprawę na KSW. Daniel, może ja bym się zapytał, a czego ty oczekujesz, chłopie?
No oczywiście oczekuję pasa.
Czy wy wykluczacie taką opcję, czy dajecie taki próg na to, że Rafał zawalczy od razu o pas z powrotem?
Od razu nie.
Masz to nagrane? Myślę, dajmy jeszcze jedną walkę, oby była wygrana i kolejną. Why not?
Dobrze, dziękuję bardzo.
Mam pytanie do Janka Błachowicza. Janek, bo masz ze sobą torbę lodu, schładzasz dłoń, to powiedz, co ci się stało w rękę.
No, przy jednym z ciosów zadanych Goranowi rozbiłem po prostu rękę i trochę boli. Tyle. Łagodzę stan zapalny.
Nie czujesz jakiegoś tam poważniejszego urazu, złamania, czegokolwiek?
Nie, to będzie zwykłe stłuczenie, tak myślę, że za tydzień już będzie ok i będę mógł wrócić do treningu.
No nie udało ci się skończyć walki. Dużo się mówiło o tym, że jakieś tam ciśnienie wokół ciebie było na to, żebyś skończył walkę. Czego zabrakło tym razem?
Wiesz co, no Goran, bardzo solidny zawodnik, po prostu nie pozwolił wygrać tej walki przed czasem i tyle. No. Ja ciśnienia jakiegoś tam wielkiego nie miałem, chciałem wygrać w dobrym stylu, zrobić ładną walkę i myślę, że taką zrobiłem.
Najbliżej skończenia było w końcówce drugiej rundy. Tam już Goran był na deskach. Raz, że uciekł głową za linę, a dwa, że zabrakło czasu. Jak ty oceniasz tę sytuację z końcówki drugiej rundy?
No tak jak mówisz, Goran bardzo przytomnie uciekł właśnie za liny, gdzie nie pozwolił się dokończyć, no i czas, no 10 sekund to już bodajże było do końca, to troszeczkę za krótko.
Myślisz, że gdyby tam było jeszcze 30 sekund, to skończyłbyś walkę?
To ciężko spekulować, no myślę, że tak, bo był dobrze już podmęczony, ale no, można gdybać teraz. Nie wiem.
To jeszcze pytanie do Pawła Nastuli. Panie Pawle, jak się pan znowu czuł po tylu latach?
Czego, panie Pawle, no.
To się nie zmieni, tak oficjalnie będziemy na panu.
Jedziesz znowu. Okej, to jakie pytanie?
Jak się pan czuł znowuż na białym ringu po tylu latach przerwy i czy wróciły wspomnienia z czasów Pride?
No dobrze się czułem. <clears throat> Rzeczywiście wspomnienia wróciły. No cóż, fajnie, że tak się fajnie zakończyła ta walka, że udało mi się wygrać przed czasem. Okej.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja mam od razu też pytanie do pana Pawła Nastuli.
Ale se panujemy.
Trzeba czasami tak, panie Pawle, bo powiedział pan, że pierwsze 3 minuty chciał rozwiązać w stójce, chciał tą walkę w ten sposób poprowadzić. Takie było zamierzenie, czy to było jednak coś pod media, pod to, żeby tutaj zmylić przeciwnika w jakiś sposób, a potem to rozwiązać w parterze bardzo stabilnie?
Nie, plan był taki, żeby te 2-3 minuty powalczyć w stójce. Oczywiście nie napalać się, tylko bardziej na wstecznym i przeczekać te pierwsze jego cepy. No akurat tak się złożyło, że kilka razy udało mi się wyprzedzić i no, moja prawa ręka doszła do jego głowy. No później był taki moment, że był odwrócony plecami, no to trudno było nie próbować zejścia do parteru i tam skończyć walkę.
To swego rodzaju trochę fenomen, jak się buduje taką historię swoją jako zawodnika, zaczyna się od takiego progu, z takimi nazwiskami, już Minotaurem, Nogueira i później jakby odwrócić to w kalejdoskopie i jak możesz spojrzeć, panie Pawle, jak pan może spojrzeć na to z perspektywy czasu, to jest trochę w tym żalu goryczy, że te 5 lat wcześniej po Sydney w 2000 roku od razu za MMA się nie wziął?
Dobrze, panie Pawle. Nie, no tak musiało być. No, to jest przeznaczenie. W tym momencie w 2005 miałem zacząć przygodę swoją z MMA, a w 2012 przygodę w KSW. No i
Dziękuję. Jeszcze jedno pytanie do organizatorów tylko o Kamila Walusia.
13.
Proszę.
W 2013.
2013. Jeszcze pytanie do organizatorów o Kamila Walusia. Pytałem kiedyś Macieja, pana Macieja, o to, jak będzie wyglądała...
Maciek jest.
Panie Macieju, jak będzie wyglądała przyszłość Kamila w federacji? Powiedzieliście, że sukcesywnie będzie się budował, jeżeli będzie dostawał tych zawodników coraz wyżej, coraz wyżej, jeżeli chodzi o poziom sportowy. I co teraz?
No jak będzie wyglądała przyszłość Kamila, to mi ciężko powiedzieć, to Kamil narysuje swoją przyszłość na pewno. Natomiast no, wszyscy zarzucali, wszyscy, nie słyszę, wszyscy zarzucali, że zawodnicy są za bardzo freakowi, że za mało są zawodnicy, a za bardzo właśnie celebryci. Dzisiaj to był debiut z prawdziwym sportowym zawodnikiem Kamila. Myślę, że stanął na wysokości zadania. No, trzeba stawiać kolejne kroki.
A już tu było pytanie, jeżeli chodzi o pana Pawła Nastulę i przepraszam z tymi panami, ale po prostu już Koko Bedorf. I ostatnia rzecz, czy bierzecie pod uwagę taką walkę Koko razem z Kamilem? Dziękuję.
Strasznie w ogóle jakaś odległa perspektywa, powiem szczerze. Ale oczywiście no, zobaczymy, jak dwóch panów podoła w kolejnych pojedynkach.
Pytanie może teraz do Kamila Walusia, bo jeszcze się nie wypowiedział, a niezła walka, jeżeli chodzi o jego osobę. Kamil, posypały się takie komentarze, że twój rywal był trochę za słaby. Jak ty do tego podejdziesz, że no jakby po tym teście Pudziana to dla ciebie był za lekki test. Jak ty się do tego odniesiesz?
Nie, dlaczego? Ja uważam, że na pewno Christos przygotował się dobrze do tej walki. Walka mu nie poszła. Poszła mi, ja wygrałem, z tego się bardzo cieszę. Myślę, że idealny zawodnik na ten etap kariery, na którym jestem. Ja wiem, że jeszcze strasznie długa droga przede mną, muszę się rozwijać, nadrabiać braki, zaległości, które mam, ale wkładam w to serce.
I będę dawał coraz więcej z siebie, żeby ten poziom sportowy cały czas podnosić.
Wiele osób ci zarzucało zbyt dużą wagę. Powiedz, jak ty się teraz czujesz i powiedzmy, ile jeszcze chcesz zejść, żeby to była taka twoja optymalna waga, w której czujesz się w 100% komfortowo.
Chciałbym zejść do 66 i walczyć z Anzorem o pas. Ale zobaczymy, czy mi to się uda.
Jest taki program w Warszawie, mogą ci pomóc z schodzeniem wagi.
A kogo byś widział naprzeciwko swojej osoby, no nie wiem, podczas następnej gali, na której wystąpisz?
Może się zapiszę. No nie wiem, jest za wcześnie, to nie ode mnie zależy. Jest za wcześnie, nie ode mnie zależy. Na pewno tydzień przerwy, wracam do treningów. Chcę znowu wylecieć do Stanów, a co dalej, to już trzeba zapytać Martina i Maćka.
No właśnie plany są już, wiesz, kiedy z powrotem wracasz tam, za ocean, na salę?
Najprawdopodobniej jak wszystko uda mi się dopiąć z wizą sportową, to wracam na początku maja.
Pytanie.
Proszę Państwa, ostatnie pytania w tej serii. To proszę,
Do Pawła Nastuli. Bez pan.
poczekaj tutaj.
To może jeszcze inni niech zadadzą też jakieś pytania, dobrze?
Właśnie. Tak, żeby też wszyscy jakąś mieli możliwość tutaj z przodu. Jak podasz mi mikrofon, to przekażę. To jest ostatnie 5 pytań w tym czasie przeznaczonym na konferencję. Później zgodnie z ustaleniami z Arturem Przybyszem.
Ja mam pytanie do organizatorów i to jest pytanie dotyczące KSW 23, ponieważ jak udało się nieoficjalnie dowiedzieć naszej redakcji, Mateusz Zawadzki zmierzy się z Mateuszem Gamrotem, to jest nowo pozyskany zawodnik, a Artur Sowiński schodzi do kategorii piórkowej. Czy możecie to potwierdzić i jeśli tak, to jak zapatrywalibyście się na walkę Kornika z Anzorem?
To się wytnie.
Słuchajcie, no rzeczywiście jest w planach walka Zawadzkiego z Gamrotem, natomiast zostanie ona ogłoszona publicznie i potwierdzona w momencie, kiedy zapniemy wszystkie formalności, a nie są one jeszcze zapięte. Natomiast zawodnicy o tym wiedzą, zgodzili się, więc planujemy taką walkę. A jeżeli chodzi o Kornika, dowiedzieliśmy się o tym dosłownie kilka dni przed walką, rozmawialiśmy z Tomaszem. Jest taki plan, czy on wejdzie w życie, to myślę, że trzeba byłoby zapytać Tomka Brondera. Bardziej niż nas. Słyszeliśmy o tym.
Jeszcze 4 pytania.
I would like to ask Goran, how do you find your performance tonight, and what do you think? But I'm sure we all agree that Jan Błachowicz and also are strong enough and skilled enough to compete with UFC fighters. So how do you feel?
Well, thank you for asking. First of all, my performance was like shit. Excuse me for saying that. And I think all the best about him. I think he definitely needs to go to the UFC. He's a very complete fighter, well-rounded, and has a big heart. So I would really like to compete one more time here, at least in KSW. And the whole organization is very good, and it kind of reminds me of All Japan and Pride spirit. So I always wanted to fight in Pride. Unfortunately, I couldn't. So now I at least have the chance to feel that spirit. And I really hope to fight again.
Goran był zapytany o swój dzisiejszy występ oraz to, czy jego zdaniem Janek zasługuje na występy w UFC. Odpowiedział, że delikatnie mówiąc, jego występ nie był najlepszy. Jego zdaniem Janek jak najbardziej zasługuje na to, żeby mierzyć się z zawodnikami UFC. Jest bardzo dobrze wyszkolony, ma wielkie serce do walki i na pewno by sobie poradził. Goran też dodał, że jest bardzo zadowolony, że mógł tutaj wystąpić. Ta dzisiejsza gala przypomniała mu galę Pride, zawsze chciał walczyć w Pride. Teraz miał przynajmniej możliwość poczuć duszę tamtej organizacji tutaj w Polsce.
Oh, just to add, great organization, great rules, and great referees. So that's all I wanted to add.
Proszę Państwa, i tym optymistycznym akcentem zakończmy konferencję prasową po gali KSW 22.
Ja jeszcze, jeżeli można, z naszej strony, to nie będzie długi speech, chciałem powiedzieć, że wiele się mówi o różnych fight cardach, mówi się o tym, że świetne fight cardy dają czasem słabe walki, czasem słabe fight cardy dają świetne walki, bez względu na te wszystkie teorie. Nader wszystko chciałem powiedzieć, że ja dzisiaj zobaczyłem 7 doskonałych pojedynków i wszyscy zawodnicy zostawili dużo potu i krwi w ringu i chcieliśmy wspólnie z Martinem im bardzo serdecznie za to podziękować, bo to dla Państwa. Wielkie brawa dla zawodników.
Proszę Państwa, i skończymy naszą konferencję prasową. Zawodnicy udają się na zasłużony odpoczynek. Dziękujemy za przybycie. Zapraszamy już niedługo na KSW 23. Dobranoc.